Szukanie zająca. Wyjeżdżacie na Wielkanoc? Spytała Blue. Nie, odpowiedział Pak. Antoni obchodzi święta, malując jajka w swojej pracowni. To krawiec. Uwielbia dobierać kolory i wzory. W zeszłym roku malował szkocką kratę i marynarskie paski. Naprawdę? Zainteresował się Supełek. Ciekawe, co wymyśli w tym roku. Może będę mógł zaprojektować kilka jajek? Ja wolałbym zjeść niż projektować, westchnął Pak. W zeszłym roku wyszły Antoniemu takie śliczne, że nie pozwolił nam ich zjadać. Blue roześmiała się. W, ze- w zeszłym roku byliśmy u babci i moja siostra próbowała zjeść pisankę. Nie wiedziała, że jest drewniana. Całoroczna, Blue trzymała trzęsący się ze śmiechu brzuch. Ja lubię szykować koszyk do święcenia, wtrącił się Jacek. Wszystko jest tam takie małe i potem się ustawia w kościele na specjalnym stole. I tak się fajnie z tym koszyczkiem chodzi. Ja wkładam zawsze do koszyka zająca z czekolady i mama musi mi pozwolić go zjeść po śniadaniu, bo jest poświęcony, oznajmiła Marysia. Bardzo sprytnie, pochwaliła Blue. A u nas są wielkie poszukiwania wiosny, dołączył się Jacek. Mój wujek organizuje dla dzieci konkurs. Wszyscy wychodzimy na spacer i wygrywa ta osoba, która znajdzie jak najwięcej oznak wiosny. W zeszłym roku z bratem stworzyliśmy drużynę i wygraliśmy. Jacek wypiął dumnie pierś. Znaleźliśmy piętnaście oznaków wiosny. Jak to piętnaście? Marysia nie chciała w to uwierzyć. Był śpiew ptaków, bazie, dwa kwiatki, pszczoła. Jacek wylica, wyliczał na palcach, ale wciąż wystarczała na to jedna ręka. Chyba pięć, a nie piętnaście, kpiła Marysia. Nie, Jacek był oburzony. Śpiew ptaków, bazie, dwa kwiatki i pewnie trzynaście pszczół, haha, śmiała się Marysia. Lepiej powiedz, co wygrałeś w tym konkursie. Piłkę, powiedział, nie przerywając liczenia. To już coś. A są u was prezenty? Zapy- zapytała w przestrzeń Marysia. Ja wam opowiem o fajnych prezentach. Do rozmowy włączyła się pani. Kiedy byłam dzieckiem, jeździłam na Wielkanoc do dziadków na Mazury. Otóż po wielkanocnym śniadaniu wychodziłam razem z bratem na podwórko i babcia wskazywała ręką kierunek. Mówiła, ty musisz szukać tam, a ty tam. I ja z moim bratem wyruszaliśmy we wskazanym kierunku na poszukiwania. Ale czego? Dopytywał się Supełek. Zajączka.
Musiała pani złapać zająca? Przecież one tak szybko kicają, powiedział Pak. Nie, to taka nazwa. Musieliśmy znaleźć gniazdo, w którym zajączek schował dla nas prezenty. Tak naprawdę zajączka zastępowała moja babcia, ale chowała bardzo dobrze. Czasem pół dnia spędzaliśmy na poszukiwaniach. Prezenty potrafiły być ukryte pod mchem albo w dziupli. Kiedyś mój brat znalazł prezent, który przeznaczony był dla mnie i postanowił go sobie zatrzymać, więc chował go, żeby potem nie wróci, po, po niego wrócić. Ale kiedy wrócił, prezentu już nigdzie nie było. I co? Przeraziła się Blue. Ja strasznie płakałam, że nie mogę znaleźć swojej paczki, więc babcia się zlitowała i zaprowadziła mnie do kryjówki, a ona była pusta. Wtedy mój brat się przyznał. Ale też zaczął płakać, bo zrozumiał, że skoro schowek jest pusty, to i on nie dostanie mojego prezentu. Cała rodzina ruszyła wtedy na poszukiwania. I co, i co? Emocjonowała się Blue. I nic, zajączka nigdzie nie było. Okazało się, że mój brat schował prezent w koszu, który został załadowany na rower sąsiada. Ten sąsiad przyjechał tylko na chwilę z życzeniami i odjechał z koszem, który dała mu babcia, nie przeczuwając, że mój brat zdążył w nim coś ukryć. Kiedy sąsiad w domu rozpakował zawartość kosza, ucieszył się, że dostał upominek. Ale to była książka o Roni, córce rozbójnika. Dlatego dzieci dla dzieci, więc się domyślił wszystkiego i odwiózł mi ją. Powinna była pani dostać także prezent brata. Blue upomniała się o sprawiedliwość. Wybaczyłam mu i poszliśmy jeść mazurki, powiedziała pani. My też chodzimy na obiad, przypomniał sobie Pak. Może będzie już jakieś faszerowane jajko?